Tomasz Suskiewicz, menedżer Emila Sajfutdinowa. Panie Tomku, co was skłoniło, żeby startować dzisiaj?
Generalnie dobra pogoda, w miarę dobra pogoda i dobrze przygotowany tor przez naszego tormistrza. I Emil chciał sobie spróbować motocykl przed wyjazdem jeszcze do Włoch.
Pierwsze starty to nie tyle sprawdzanie toru, co sprawdzanie sprzętu. Jak się spisał dzisiaj wasz sprzęt?
Nie no, wszystko jest okej, tam generalnie chodziło o to, żeby Emil sobie pojeździł na motocyklu, a tak naprawdę niczego wielkiego nie testowaliśmy, bo to jeszcze nie czas na to.
Jakie pierwsze wrażenia ze startu na tym torze?
Bardzo dobrze. Bardzo się cieszyłem, że pojeździłem i idziemy w poniedziałek wieczorem do Włoch i będziemy jeździć tam.
A jak sprawował się sprzęt na tym treningu?
Spokojnie, ja nawet nie myślałem, dla siebie tylko jeździłem. Wszystko okej było. Okej było.
Po kontuzji nie ma śladu?
Nie ma.
A jak się ogólnie czujesz fizycznie? Bo ponoć po kontuzji zawodnik zawsze czuje się mocniejszy. Czujesz, że w tym sezonie możesz naprawdę wiele zwojować?
Może oczywiście, <laughs> że jestem mocniejszy teraz po kontuzji. Bliżej przemyślany i myślę, że jest okej wszystko.
Po kontuzji wraca do Grand Prix. Proszę powiedzieć, jaki cel wyznacza sobie na ten sezon w tych rozgrywkach?
Wygrać jak najwięcej wyścigów.
Może tytuł mistrza świata? Medal już ma w końcu.
Takich celów sobie na razie nie stawiamy.